W Gliwickim Forum po raz trzeci odbywa się konkurs pod nazwą Z Forum możesz więcej. dziesięć odważnych osób przejdzie kapitalną metamorfozę wyglądu, sposobu odżywiania, a także poprawi swoją kondycję. Z tej okazji do centrum handlowego zawitał Pascal Brodnicki, który opowiedział uczestnikom o zdrowym gotowaniu. Przygotował także ciekawe menu.
Przygotuję taki, taką zupę, która jest składnikiem, który jest wszędzie rośnie w Polsce, ale jeszcze jest mało znany i on nazywa się on topinambur, inaczej mówiony um, słonecznik bulwiasty. Do tego jeszcze będzie łosoś e, gotowany na parze, e, kiełki, bo są mega zdrowe i dietetyczne. Będziemy robić taką sałatę, e, sałatę z quinoa. E, quinoa jest rodzaj zboże.
Kucharz opowiedział także, skąd wzięła się u niego pasja do gotowania.
To się zaczęło chyba jak, jak byłem u babci, no bo mama dosyć szybko wróciła do pracy i, i bardzo często bywałem z babcią i uwielbiałem z nią gotować.
Do udziału w konkursie wybrano dziesięć osób. Będą teraz uczyć się zdrowego odżywiania pod okiem dietetyczki, nabierać kondycji pod okiem trenerów, korzystać z porad stylisty, a także pracować nad sobą z pomocą personalnego coacha. Uczestniczki są zdeterminowane, aby odmienić swój wygląd.
Oczekuję większej konsekwencji od samej siebie. No, liczę na to, że zmieni się mój wygląd, tak? Na to, dlatego się tutaj zgłosiłam, żeby zmienić coś w swoim wizerunku zewnętrznym. Na pewno liczę również na to, że uda mi się utrzymać dietę, którą tak konsekwentnie staram się trzymać. To wcale nie jest łatwe, jest to duże wyzwanie.
Zdecydowałam się, żeby zmienić nawyki żywieniowe, trochę popracować nad sobą, nad swoją budową, nad swoimi obwodami, nad wyglądem ogólnym. No i zmienić coś w sobie, zrobić coś dla siebie w końcu.
Chciałabym zrzucić moje kilogramy dodatkowe, jest ich sporo, chociaż niby nie widać ich aż tyle. Próbowałam sto razy, za każdym razem kończyło się w połowie, więc to jest jedyna okazja, żeby dotrwać do końca.
Wśród osób biorących udział w konkursie znalazło się również dwóch panów. Do zgłoszenia uczestnictwa skłoniły ich nieco inne powody.
Na przełomie roku okazało się, że mam dość duże nadciśnienie. No i głównym zaleceniem było zrzucić na wadze. No kolejne to było y, dzieci. Mam trójkę dzieci, no i problemem była moja aktywność, ciągłe zmęczenie po pracy.
Głównie motywacja do zmiany stylu życia, diety oraz kwestie zdrowotne, poprawę funkcjonalności swojego życia oraz wysiłków. No ale też nie ukrywajmy dla rodziny.
Wśród sobotnich atrakcji można było także zapoznać się z działaniem ekstraktora składników odżywczych oraz skontrolować stan uzębienia w ramach Światowego Dnia Zdrowia Jamy Ustnej.
Jest to urządzenie, ekstraktor składników odżywczych, tak on się nazywa, NutriBullet, gdzie można sobie przygotować koktajle warzywno-owocowe, warzywne, można dolać sobie do owoców wodę, sok, Jogurt. Można sobie mieszać składniki wedle uznania i wedle smaku.
Aktualnie robimy Światowy Dzień Zdrowia Jamy Ustnej, czyli skupiamy się głównie na profilaktyce, na przeglądach stomatologicznych. Dodatkowo dzisiaj możemy także wykonać badanie stawów skroniowo-żuchwowych. Mamy kącik dla dzieci, uczymy techniki prawidłowej szczotkowania zębów, co jest bardzo ważne. No i tak naprawdę przez zabawę pokazujemy dzieciom, że nie warto bać się dentysty.
Zmagania uczestników konkursu będziemy śledzić do ósmego kwietnia. W tej edycji zwycięzca otrzyma dwa tysiące złotych, ale wygranym poczuje się każdy, kto pokona swoje słabości.